Babciu, mówię, patrz, mówię ten, mówię, zobacz, ja ten lekarz do mnie w szpitalu, mówię, panie, jakie inkubatory były w Elblągu w 81.
No, o, no, patrz.
Ja mówię, a gdzie pan się urodziłem? Mówię, w nowym szpitalu mówię, się urodziłem.
A ona powiedziała, tak leżałaś, że ty leżałeś?
Nie było, nie tak, że byłem w nowym szpitalu.
To,
Ja cały się myślałem w nowym szpitalu i ten lekarz do mnie mówi na gastroenterologii w Elblągu, w tym w Warszawie.
zamknę, bo nie chcę, żeby diabeł wstał i tu nam narozrabiał.
I panie do mnie, jakie? Tak, jakie inkubatory? Mówi pan, mówi, może w 81 że były z was z Warszawy, mówi w Warszawie, ale mówi nie w Elblągu.
No, no, no. <laughs>
Dobra, jedno. Teraz ja jestem taksówkarzem i tak dyskutuję, mówię, że ona na emeryturze, bo była na oddziale onkologicznym, nie?
No. Tak, tak,
Tym tam podczas operacji brała udział, nie?
tak, tak,
Instrumentariuszka i on do mnie mówi ten, ja mówię, no mówię, było ten szpital, mówię, już mówię, jest, nie? Mówię, od 74, on do mnie mówi, panie Damianie, jakiego 74?
tak, tak, to, tak,
74, panie Damianie, on jest, mówi, od 88. Ja mówię, nie, proszę pana, mówię, nie może.
no,
Ja mówię, bo ja się w 81 urodziłem.
o, to, no,
Panie Damianie, nie, moja żona, ja dzwonię do żony, mówi, słyszę, jego żona mówi, kochanie, 88 powstał.
tak, to, no,
Mnie zatkało, ja mówię, pan sobie, nie będę z panem się kłócił, bo raczej pana żona mówi lepiej, mówię, a że w mojej rodzinie to wszystko jest jedna wielka kurwa magia i zakłamanie, więc mówię, wie pan co, coś mi się nie zgadza.
tak, no, no, to,
Wszedłem do tego Highlandera, do pubu, mówię, Natalia, powiedz ty mi, weź zobacz, mówię, w którym roku powstał szpital elbląski, bo ja nie mogę w internecie namierzyć.
to, tak, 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 tak,
Natalia szuka, patrzy, patrzy, Damian, jest napisane 88.
no, a,
A ja tak siedzę, mówię, kurwa, to gdzie ja się urodziłem, w kapuście?
no, <laughs> no, tak, tak, tak,
Wszyscy w śmiech, nie? Siedzimy i widzisz, ja mówię, muszę się jej zapytać, ale jak wróciłem 2 dni temu, to myślę, nie, nie będę się jej pytał, bo i tak prawdy mnie powie.
nie, tak, nie, tak, no, no,
Nie powiem prawdy, mówię, zapytam się kogoś kompetentnego. Patrz, i dzisiaj przyszła ta Tereska, nie? Dzisiaj przyszła.
tak, tak,
Patrz, i to Teresa mówi, na Żeromskiego się urodziłeś.
no, tak, tak,
No, a to Teresa pomagała przecież w wyprawce we wszystkim z Ulą.
no, tak, Zulo, Zulo, o, on, no,
Nie dość, że nie wiedział, gdzie się urodziłem, to jeszcze jaki inkubator. Skąd ona sobie wymyśla ten inkubator? Ja powiedziałem dzisiaj do Tereski, mówię, ciocia, mówię, słuchaj, powiem ci jedno, być może
tak, tak, tak,
urodziłem się, mówię, zespół alkoholowo-łożyskowy, urodziłem się, mówię, zespół FAS prawdopodobnie, ona, Ja mówię, i przy zespole FAS dobrze wiem, mówię, że dziecko przez miesiąc przynajmniej powinno być w ciemni i powolutku, stopniowo ze światłem się je oswaja, bo może oślepnąć.
tak, mhm, tak, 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 tak,
I to są tak. Ja mówię, więc mówię, naświetlili oczy, wpisali Jaskra, ta dalej Gierkowa, ta Warszawa, Centrum Zdrowia Dziecka, kurwa, pociągnęło, leczyło mi na coś, na co nie jestem chory, zamiast leczyć na FAS tak naprawdę.
tak, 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 pociągnę, tak, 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 tak,
Gierkowa, kurwa, dalej ciągnęła pieniądze, więc kurwa leczyła niby na FAS ta alkoholiczka i kurwa tak poszło dalej.
tak, jeszcze, tak, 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 dziecko.
A w Elblągu mi igły wbijali do oczków i kurwa straciłem ten wzrok.
No, a biedni stali, jak żeś ty krzyczał, to ja słyszałam twój głos, bo to ból silny w oczach.
Ból.
Że ja kurwa jestem normalny, to jest cud w tym wszystkim.
No, no, że ty z głowy, że ty z głowy.
Ona naprawdę, z nią jest coś nie tak. Ja mówię, ktoś was przeklnął i ona wcielony kurwa diabeł, zło.
O dziecko, słuchaj, dziecko w ogóle, tylko widzisz, ja byłam, wiesz, młoda, ja nie wiedziałam, że to, patrz, do mnie ta obok, co myśmy mieszkali na Winnickiej, sąsiadka do mnie mówi, Pani Zosiu, wam się tak powodzi, bo tak samochody dziadek zmieniał, wszystko, telewizję my mieli, wszystko, pierwsze dzieci, jednakowo ubierałam.
No tak, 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 tak.
Ale mówi, dlaczego tak? Bo tak Niunia na nią mówili, wszyscy na nią, Niunia, bo ona była spokojna, ładnie ubrana, kokarda wciąż, było tak i tak,
Na kogo? No tak, ale malutka, też się malutka urodziła jak ja, nie? Metr 70, kilo 700.
tak, tak, dziecinko. I ona mówi, Pani Zosiu, ale Niunia, dlaczego ona nikogo nie ma, tylko z panią chodzi?
Cichutka do 10 roku, tak, dziwna. Tak.
Mnie się rączki trzymała. A ja mówię, a nie wybrudzi się stała.
Mhm.
Ja nieraz mówiłam, wybróć się, żebym ja miałam co prać.
Nie, nie. Tak. Nie, ona od małego jest jakaś dziwna, nawiedzona i do siebie szepcze, gada do siebie.
Tak, tak. Nie, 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 to, tak, dziwna, tak. No, tak, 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 no, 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 tak, tak, no, no, no masakra i tak, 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 tak.
To, co ona wyprawia, jak byłem dzieckiem, to był jeden wielki po prostu koszmar, jak babci was nie było, jak się do Austrii, ona się upijała, ona leżała cały czas na tej ziemi po prostu, to była masakra. Tu szpital, tu wszystko była masakra jedna wielka. Oj Boże, jak to się zobaczyć.
Nie, nie, dziecko, ona nienormalna, nienormalna, tylko
Mhm, tak.